Bo o tej pozycji warto mówić. A dlaczego? Ponieważ pozycja biologiczna jest pozycją, która wykorzystuje działanie grawitacji, tym samym powodując, że karmienie malucha nie staje się dla niego, pozyskiwanie pokarmu w takim sensie nie staje się dla malucha walką i trudnym doświadczeniem, kiedy pozostaje w pozycjach, które są przeciwne grawitacji. W związku z tym, kiedy maluch jest ułożony w pozycji biologicznej, którą zaraz zobaczycie, jak wygląda, to wtedy jest totalnie wspierany działającą fizyką, grawitacją, która malucha przykleja do brzucha, przykleja brzuch do ciała mamy, przykleja brodę, przykleja ręce, przykleja nogi, tym samym powodując, że maluch ma możliwość w łatwy sposób uruchomić swoje odruchy noworodkowe. Odruchy noworodkowe tutaj w kontekście karmienia to są takie rzeczy jak szerokie otwarcie buzi, takie jak złapanie brodawki z otoczką, jak rozpoczęcie efektywnego ssania. Czyli są to odruchy, które mają maluchowi ułatwić karmienie i uczynić je efektywnym. Czy maluch jest w stanie te odruchy uaktywnić także w innych pozycjach, o których wiemy wiele, czyli w pozycji krzyżowej, w pozycji klasycznej, w pozycji spod pachy i jeszcze wielu, wielu innych? Jasne, że ma, bo przez lata maluchy były karmione w tych pozycjach i wciąż zresztą one wiodą prym, nie? Często można je zobaczyć na szkołach rodzenia, są omawiane na oddziałach, więc nie jest to tak, że maluchy nie są w stanie iść z innych pozycji. Absolutnie nie. Ale ułatwiając maluchowi to pozycją biologiczną, o której mówimy, sprawiamy też, że wyrażenie tych odruchów i ich działanie jest dla malucha lepsze i nie wiąże się ze stresem, tak jak to może być w tych innych pozycjach. Wracając jeszcze do tej pozycji biologicznej, co ona daje nam jeszcze? Poza tym, że świetnie działa grawitacja, poza tym, że z łatwością maluch jest w stanie uaktywnić swoje noworodkowe odruchy związane z pozyskiwaniem pokarmu. To także jest głębsze uchwycenie piersi. Piersi, czyli mam na myśli brodawkę razem z jak największą częścią otoczki. No to też zależy od tego, jak wielką tą otoczkę mamy, nie? Bo jest to bardzo indywidualne. Jeśli maluch przylega do naszego ciała całym sobą, wspomagany przez grawitację, to jednocześnie sprawiamy, że to uchwycenie piersi będzie lepsze, będzie głębsze. I tutaj ciekawostka, we wszystkich światowych rekomendacjach pierwszym zalecanym postępowaniem w leczeniu bolesności brodawek w trakcie karmienia piersią jest zaproponowanie mamie pozycji właśnie tej biologicznej. Kolejna rzecz, jeśli zmagamy się z skróconym wędzidełkiem u malucha, kiedy maluch oczekuje na zabieg podcięcia wędzidełka, to maluch leżąc na nas, wspierany przez te wszystkie elementy, o których mówimy, nie będzie też z tej brodawki zjeżdżał, tak jak jest to możliwe, kiedy trzymamy malucha w pozycji siedzącej, kiedy ta grawitacja nie jest tak wspierająca i tworzy dodatkowy wysiłek dla tego ssącego dziecka. Jest to też dobry trening dla malucha oczekującego na zabieg podcięcia wędzidełka, ponieważ ten język grawitacyjnie będzie się wysuwał do przodu, nie? Więc tutaj kolejna rzecz. Inna, dzieci, które mają ulewania, dzieci, które borykają się z refluksem. To jest też pozycja, w ogóle pozycja brzuch do brzucha, pozycja na brzuchu powoduje, że u malucha następuje szybsze opróżnianie się żołądka. W związku z tym to też będzie minimalizowało ulewanie, dyskomfort u takiego małego dziecka. A co jeśli chodzi o mamę? To już wiecie, że w tej pozycji maluch przystawia się głębiej do piersi, głębiej chwyta brodawkę, w związku z czym bardzo często mamy zauważają taką różnicę, że nie boli mnie ta brodawka, nie? Że maluch tutaj nie ściska mi tej brodawki. Szybciej zagoiły mi się ranki brodawki w takiej pozycji. Więc w sytuacji naprawdę bolesności brodawek ta pozycja powinna być pierwszą rzeczą, którą postaracie się z pomocą położnej, doradcy laktacyjnego czy innej osoby wspierającej Was w karmieniu piersią. Ok?
I inna rzecz, która uważam jest najważniejsza, to wasz relaks, rozluźnienie i wolne ręce. Bo często karmiąc malucha w pozycjach siedzących albo w pozycjach na boku, gdzie jedną ręką bardzo często trzymacie pierś, formując ją, żeby maluchowi łatwiej było ją złapać, drugą trzymając dziecko przy piersi w jakiejkolwiek konfiguracji, odbieracie sobie możliwość posiadania wolnej ręki, nie? A jest upał. Maluchy w tym czasie potrzebują być często przy piersi, nierzadko też długo, co jest ważne, szczególnie w przypadku tych najmniejszych dzieci, żeby nie ograniczać im możliwości pozostawania przy piersi często, tak często jak one potrzebują, czyli to słynne na żądanie. I wtedy ciężko zadbać o siebie, ciężko się wtedy napić, ciężko chociażby odebrać telefon, jeśli oczywiście za tym telefonem będzie się kryło coś miłego dla Was i będzie to rozmowa wspierająca z koleżanką czy z mamą, niekoniecznie telefon służbowy, nie? A to umożliwia pozycja biologiczna. Oczywiście to teraz są same informacje, ale zobaczycie, jak będzie to łatwo uzyskać. Dodatkowo rozluźnienie. Kolejna rzecz, z którą się na pewno już spotkałyście Panie na szkołach rodzenia. Jeśli się nie spotkałyście jeszcze, to na pewno w szpitalu zauważycie, jak położne, lekarze, inne osoby związane ze wspieraniem karmienia piersią będą zwracały uwagę na to, żebyście Panie pozostawały rozluźnione, żebyście miały podparte ramiona, podparte plecy, podparte nogi i żebyście w tych różnych pozycjach karmienia piersią chciały i umiały zadbać na swoją wygodę.